trzydziestego pierwszego lipca nie padało w nocy, ale wiało i dalej wieje. Zanosi się na ciepły dzień. Kierunek Grado.
Questa strada. <laughs>
Ancora due.
Da, non credo che loro tengono, perché è bagnato questo sangue.
Io e la mia amica Amy siamo andate un weekend a Edimburgo. Sì, siamo state da te.
To są efekty tego, jak się przegapi zjazd na odpowiednią trasę.
To na horyzoncie to Grado. Jeszcze jakieś trzy kilometry i wbiję się do miasta. Krótki rekonesans i będę kierował się na camping, żeby zarezerwować sobie miejsce, bo nie wiem, jaka jest sytuacja. A godzina jest dobra, bo jest czternasta trzydzieści jeden, więc to jest taki czas, że jeszcze wszyscy się nie zjeżdżają na camping. Więc mam przed nimi przewagę. Dlatego zarezerwuję sobie miejsce i później będę miał czas wolny na wszelkiego rodzaju dokumentację i zwiedzanie.
I w tym miejscu kończy się trasa Alpe Adria. Jestem w Grado, nad brzegiem yy, Morza Adriatyckiego. No i teraz rozejrzyjmy się, jak to wygląda. Ale to jeszcze nie koniec mojej podróży, bo cel to jest Wenecja. W Grado zatrzymam się przez dwa dni. Spróbuję objechać, co ciekawsze, trasy rowerowe, bo wiem, że ich jest tutaj dużo. O ile pogoda pozwoli, bo wydaje mi się, że jest teraz trzydzieści pięć stopni. Jest po prostu dramat. Ze skrajności w skrajność. No ale nie ma co narzekać chyba. Był Dunaj, czas na Adriatyk. Generalnie masakra, gorzej niż w Mielnie w sezonie. Yy, tutaj plaża dzieli się na płatną i darmową. Ta płatna tam jest odgrodzona i to jest totalny ekskluzyw. Tam są takie yy, jakieś takie parasolki, wydzielone boksy dla tych plażowiczów. No i widać, że jest fajnie, natomiast przed chwilą byłem na plaży darmowej. Jest taki kawałek, powiedzmy, nabrzeża z takim falochronem. Yy, no dramat po prostu. Tysiące ludzi, no może nie tysiące, ale, ale, ale tłok jak smok. Średnia wieku yy, sześćdziesiąt lat. Nawet nie ma na czym oka zawiesić. Oczywiście byłem to tylko na chwilę i nie dla przyjemności, tylko po to, żeby zaliczyć kolejny punkt może mojej podróży. A teraz jadę dalej yy, zwiedzać miasto, a potem jakieś zakupy.
Na szczęście są takie miejsca odludne na samym brzegiem. Rowerzyści przemykają. No i ktoś, kto potrafi przejść trzy kilometry. A takich jest mało tutaj.